Hej, cześć, witajcie, jestem Matkowski. Dzisiaj wam pokażę, jak stuningować radiowóz w G T A pięć na fabule. Jedynie co wam będzie potrzebne, to auto z ulicy i hajs, żeby je stuningować. To jest na online, tylko na online. Znaczy na, przepraszam, na fabule, bo na online się nie da. To jest tylko na fabule, bo no online, no nie wiem, czy się da, no ale na pewno się nie da, bo postać automatycznie przenosi do domu, a tego byśmy nie chcieli.
What can the best mechanic in L S do for you? If you drive around Grove Street, you should be just fine.
Także tak, ulepszamy. Od razu mówię, zmieni się tylko klakson. Nie wiem, czy będą neony, ale to już mniejsza z tym. Y, tablica. Kolor się też nie zmieni, ale no. Kolor możemy dać byle jak, jakiś brzydki, to już nieważne.
Hairpin turns are gonna be F U N.
No i, i tutaj koła, i tutaj właśnie możemy dać, jakie mogą być w tym radiowozie. Sobie wezmę takie. Właśnie, o, i dym sobie powiedzmy, albo nie, dam zielony. O, i szyby chcę na przykład przyciemnione. Będzie w sumie wam takie, w sumie będzie wam potrzebne tylko auto ulepszone i nic więcej. Czekajcie, muszę coś zobaczyć, słuchajcie mnie tak. Dalej udajemy się, yy, o Jezu, dalej udajemy się na komisariat policji. Wykonujecie dokładnie to samo co ja. Dobra, czekajcie, tylko jeszcze trochę rozpędzę. Wow, dobra. Aha, i nie ma radiowozów. Świetnie. A nie, jednak są. Czyli patrzcie. Robimy taki myk, że parkujemy tu auto. Nie. O. Cyk. Zostawiamy to auto tutaj. Biegniemy kraść radiowóz. To już mniejsza z tym, jaki to będzie radiowóz. On po prostu będzie stuningowany. O. O, tam się zrespiło. A to patrzcie, jaki fart. To akurat nie będzie trzeba, wiecie, nie będzie jakiegoś specjalnego problemu. Także cyk, zostawiamy to auto tutaj.
Get some cover and
I musimy tylko uciec policji. No to jest łatwe, to ja nawet nie będę cięcia robił, bo to było aż za żałosne, żebym mnie zgubił. O, widzicie, jak już ich z tyłu zostawiłem? To jedna gwiazdka, także.
Suspect doing eighty miles per hour on um,
O, już ich gubimy, dobra.
Dokładnie musimy się udać yy, na lądowisko. I lądowisko, jeżeli się nie mylę, musimy się udać tutaj, w to miejsce. W to tutaj jest blisko plaży. Także no, ja już się tam udaję, póki gubię policję. A może, że pan policjant będzie porządku serio pilnował i se skręci tu. Także czekajcie sobie, szybko pojedziemy tak. I od razu ch- mówię, radiowozu prawdopodobnie nie możemy obić, ponieważ jak ja obijałem ten radiowóz, to no właśnie nie dało rady tego zrobić mi, no. W sumie nic z tego nie wyszło. Także no, jedziemy w to miejsce, co zaznaczyłem na mapie i od razu mówię, taksówki też możemy tak tuningować, to samo. Podjeżdżamy tam na parking taksówek, zostawiamy samochód, bierzemy taksówkę, jedziemy w to miejsce, co zaznacz-, co pokazałem na mapie. Jeżeli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Wow. I napiszcie, jakie byście chcieli filmy, z czego w komentarzach. Napiszcie też jakiś komentarz, jakbyście mogli. A my wracamy już do materiału. Dobra. Jak tutaj podjedziemy, to musimy tutaj wjechać. Ja nie mam lądowiska zakupionego, ponieważ ja w fabułę za bardzo nie gram. I teraz będą wam potrzebne też postać, czyli trochę przejście, będziecie musieli fabułę. I wjeżdżacie tak, dopóki wam radiowóz nie zgaśnie, ale tak dokładnie, patrzcie, tak. Wolno, wolno. Wolno, wolno. O, zgasł wam, nie? To teraz tak. Przechodzicie na byle jaką postać, tylko nie postać z online'a, na przykład na takiego Michaela. <sighs> Czekamy. I kiedy już będziemy mogli chodzić tą postacią, odczekujemy dziesięć sekund i przemieniamy się na tą postać, czyli u mnie to będzie Franklin, na tą postać, co będzie po prostu miała y, ten, y, ten, no, radiowóz.
Oh, hey, I got an idea. Why don't you call one of your hot friends and ask them to go out with me?
Ok, odczekujemy dziesięć sekund. pięć, cztery. Dobra. Nie liczyłem, także mam trochę problem.
O dobra, myślę, że już minęło. Przechodzimy z powrotem na Franklina. I Franklin już nie będzie stał tam w miejscu, tylko zobaczcie, że o, widzicie? I właśnie tak wam się powinno pokazać. I teraz patrzcie. O. Macie stuningowany radiowóz, tylko nie wiem czemu nie na moich kołach. Ale kit już z tym. To jest stuningowany radiowóz. O, słyszycie nawet po silniku. I taki radiowóz możecie wstawić do garażu. Mogę wam też to pokazać. O, garaż nawet jest blisko. Także no, na kołach to Diamond nie działa, nie wiem czemu. Także jak widzicie, można mieć taki radiowóz. Tylko mówię, na online się da mieć. Na Xboxie pamiętam, jak grałem, to dużo osób właśnie miało takie radiowozy. O, wiecie, glitche i tak dalej, mode-, modowanie i tak dalej, cztery. Okej, zbliżamy się już do mojego garażu. O, dobra, wjeżdżamy do garażu. Jak widzicie, da się przechować to auto w garażu. O, proszę bardzo. Jest nasz radiowóz. Jest. Radiowóz stuningowany. Proszę bardzo. Jeżeli film Ci się spodobał, tak jak mówiłem, daj łapę. Ja byłem Matkowski i siema.